Chromik jest takim mądrym koniem, on się stąd wywodzi. Stąd został kupiony w naszej stajni. I widzicie tą barierkę? A zaraz Chrom wszystkie konie wyprowadzi na trawę. Weszły się schłodzić, zobaczcie, jak pięknie. I już Chromik wyprowadził Prima. A Karino patrzy, co się dzieje, czy też mam iść? Się schłodziły i weszły sobie. A Karino teraz patrzy, o co chodzi, jak one wyszły. Teraz się nawołują. Wyszłeś, mnie nie wziąłeś? <laughs> Trzeba było iść. <laughs>